Hej, cześć, witajcie, Oes i witam Was w kolejnej recenzji LEGO. Dzisiaj recenzujemy zestaw numer katalogowy 70638 Katana V11, a więc zapraszam. Zestaw ten już ma 2 lata, znaczy ja go kupiłem w tamtym roku. No i cóż, znajduje się tutaj tytułowa Katana V11 oraz taki motor zbirów, znaczy synów Garmadona. No i też instrukcja posiada 83 etapy budowy i na końcu znajdują się różne reklamy innych setów z ósmego sezonu Ninjago. Instrukcja no jest taka sama. Nie będę Wam pokazywał, jak mówiłem w poprzedniej recenzji, a więc już od razu przejdźmy do samego zestawu. Pierwszym jest taki oto motocykl. Jest to motocykl tego zbira Garmadona, który chyba się nazywa Lukas albo coś takiego. No i cóż, motor taki czarny i ma tutaj jakby maskę Oni, tutaj ma dalej taki dopalacz, czerwone kołpaki, no i opony. Jedzie się całkiem fajnie, nawet się idealnie utrzymuje. No i cóż, motor bardzo fajny, mi się podoba. No i też tak wygląda oto nasz zbir na tym motorze. No i to teraz motor, a teraz czas przejść na creme de la creme, Katanę V11. Tak więc teraz do niej zapraszam. A więc tak wygląda Katana V11. Z przodu znajduje się tutaj takie dwa strzały. No i tutaj jest oczywiście nadruk, są chociaż dwa nadruki, bo większość to naklejki. I po podnoszeniu można tutaj schować nasz katany, <laughs> bo w sumie katana V11. I tak, tutaj znajduje się kokpit sterowania naszą kataną. I to jest nadrukowane, reszta to naklejki. Można tutaj usadowić Kaja, bo to jest pojazd Kaja. Albo zrobię, a nie, nawet można by powiedzieć, że ładnie leży. No i z tyłu znajdują się silniki, które nas tak poruszają. No i tutaj znajdują się też taki, no właśnie ten silnik, a tutaj są bardziej takie dopalacze. No i cóż, i teraz czas na najlepszą funkcję. Otóż zestaw ma ukrytą taką funkcję, którą zaraz Wam pokażę. A więc funkcja prezentuje się tak. Ładne, no. Tutaj są pomarańczowe strzały, które wystrzeliwują. O. O, tutaj poleciało. Tylko że tu jest minusem, że tak właśnie tak widać i to jest według mnie bardzo brzydkie. Ma tutaj też takie miecze, którymi by odpychano. No i cóż, no Bardzo fajnie się to nawet prezentuje, ale no właśnie o tym, co wspomniałem. No i cóż, to raczej tyle, co bym mógł powiedzieć o zestawie, a znaczy o tych dwóch pojazdach, a teraz czas przejść do minifigurek. Pierwszym jest taki oto zbir Garmadona, czyli ten syn Garmadona. Przepraszam, że nie pamiętam nazwy, no jakoś mi się zapomniała. Ma bardzo ładne nadruki, bardzo mi się one podobają. Ma kask, który jest takimi reflektorami, znaczy noktowizor to jest. I po ściągnięciu widzimy taką twarz cwaniaka. Drugiej twarzy nie posiada, ma też ten czarny, znaczy pomarańczowy miecz, przepraszam, że tak się jąkam. No i cóż, no, ma też taką zbroję, no i bez rękawków. No. Ogólnie figurka bardzo ładna i bardzo pasuje do takiej mojej małej armii synów Garmadona. No więc to tyle, co mógłbym powiedzieć o tej figurce, a teraz czas przejść do Kaja. Dobra, tak wygląda Kaj z mieczami też. No i cóż, bardzo figurka bardzo ładnie wygląda, ma piękne detale. Tylko a nie, nóżki ma bardzo to też nadrukowane. Z tyłu też ma nadrukowane. No i cóż, posiada te słynne dwustronne maski, które no słabo się sprawdzają. No i tak wygląda z przodu, taki uśmiechnięty, taki radosny, a tu taki już wkurzony, gotowy do walki, bo pewnie ten syn Garmadona mu się uprzykrza. Chce się ścigać, a on nie chce. No i cóż, figurka też bardzo ładna, mi się ona podoba. No i co tu dużo mówić, przejdźmy teraz do podsumowania. A, i jeszcze tutaj ma taki ogień. A teraz przejdźmy do podsumowania. Podsumowując zestaw 70638, jest on bardzo ciekawy ze względu na elementy i innego typu rzeczy. No więc cóż, według mnie zestaw taki zasługuje na 9 na 10. Jest bardzo fajny, podobał mi się. No i co tu dużo mówić. To już by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Narcia.